Witam was bardzo serdecznie w kolejnej serii, przepraszam, w kolejnym odcinku z mojej popularnej serii na moim kanale Shakes and Fidget na W9, na świecie W, na międzynarodowym dziewiątym, na międzynarodowej dziewiątce, przepraszam. Także to będzie luźny odcinek. Przyśle mi ktoś grzybka, tylko jeden, please, wtedy zdobędę nowe lochy. No przykro mi, jeszcze nie zakupiłem tego, bo dzisiaj nie byłem w tym rano, ze względu na to, że byłem w szkole. O, już widzę, że no z dużo haju będę musiał wydawać. No proszę, o, ale kurde, tyle mi wydaje tego. No trudno. Głos mam taki, albo po prostu dziwnie mówię, albo po prostu, no dziwnie mówię teraz, ze względu na to, że jestem, po drugie chce mi się spać, po trzecie mi się, jestem zmęczony po tej szkole. No, trzy razy, to znaczy dostałem, bo tu w Anglii jest tak, że dostajesz uśmieszki takie meritem, nie, kurde, po polsku to będziecie wiedzieć, o co chodzi. Jak nie, to przepraszam bardzo, ale no nie mogłem wytłumaczyć. Lochy tu mogę go pokonać i zrobimy to w następnym odcinku. O doświadczenie dawaj. Pomyślałem z wami, że zakończę misję i zrobię z wami 9 żołnierzy. Będę się starał zrobić więcej tych żołnierzy. Tylko na razie hajsu nie ma i no nie ma, nie da rady. Także, to znaczy nie chciałem za bardzo tego zrobić, tych... Wow, wow, wow. Ale cute. <coughs> Przepraszam. Po prostu użyłem tu koc, którego dawno nie używałem i... Ale wyczypałem go. Słowo daję, wyczypałem go, ale... Ale tak kichać mi się chce od rana. A to sobie dajmy tak i sobie tak. <coughs> Przepraszam bardzo, no. Teraz mi się głos zwrócił, no. Nawet sporo, nawet sporo. Dobra, mam już całą postać w klejnotach. Tak, polepszyła mi się postać. Mam 83 tysiące i pół punktów życia. Obrażeń mamy prawie 4000 równe. A to by było fajne. Ja potrzebuję tylko tyle minut, żeby zrobić tego gościa. I zrobię właśnie krótkie cięcie, żeby zobaczyć, czy damy mu radę. Więc do zobaczenia za chwilę.
Witam was z powrotem. Chwileczkę. Przepraszam was najmocniej, ale po prostu musiałem zamknąć drzwi, bo wszyscy są w domu jako z rodziców. Zaraz, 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 ja nie mogę, bo ja mam tutaj tego tyle. Krzesło nie skrzyp. Proszę. Powinienem dać radę. Seriously? Nie powiem tego. Ile zarabiam na dzień? Prawie 3 stówki. No to ładnie, ładnie, Zires. Ładnie, ale ten mieczyk mnie kusi, ale nie mogę go wziąć, chociaż nie powinien mnie kusić. No czy ja wiem? No nie mam tyle grzybków, <laughs> panie. Dobra, za minutę robimy lochy i powinienem go pokonam go, jeśli dodam sobie troszkę do zręczności, a reszta w kryta. Bardzo ładnie. Także robimy dzisiaj nietoperz pylisty. A i tak na oku to chciałbym was bardzo przeprosić, że was ostatnio nie zadbuję. Po prostu wiecie, o co chodzi, nie mogę. To znaczy ciężko mi jest nagrywać ostatnio, bo wiem, wiecie, że już byłem chory, bo już na ostatnim odcinku mówiłem. No teraz jak już nagrywam, u was jest 18:51, zaraz 19. A przełożymy sobie na... Myślę, że przełożymy sobie wszystko na 19 lub 20. Także bardzo was przepraszam. Teraz mnie tak atakujesz, a przed tym jak cię atakowałem, to nie byłeś taki jakiś taki. Zires, ja cię nie tak wychowałem. Kurde. Serio? Kurde, kurde! Przegrałem. No. Ale patrzcie, on ma tyle uników, on nie może. Chociaż może, bo ma... A, to ja muszę wrzucić na 200 i tego, i tego. Ile to kosztuje? Tak, żeby tutaj do 80 lub stówki doszło. Nie, do 80 max. Tutaj daję w 200, żeby nie było. I lecimy i co, koniec. To jest... O, a WW jeszcze nie robiłem. Proszę bardzo. Chętnie zrobię. Jeśli lubicie taki głos, jaki teraz mam, to jest głos zmęczenia i jednocześnie jakiejś takiej powagi. Nie wiem, skąd ta powaga się u mnie wzięła, ale jakoś tak.
No, to nie dla mnie. Nie dla mnie, czego? Dlaczego? Siemanko. Nagrywam. Pozdrawiam. Pozdrawiam, tak. Czyli teraz tak. Pozdrawiam moją całą gildię, bo jest naprawdę fajna. Kuzyna też, który gra. Też bardzo pozdrawiam. O, widzę, że byłeś. I także, no, witam. Ale mi się tego... Siema. Ja organizuję kolejnych ludzi do gildii. Okej. Dwoje 50 plus i dwoje 25. Okej, zobacz. Śruba.pl PL. To mój kolega stracił gildię i jej poszukuje. Pozdro na it, aha, pozdro na it. No dziękuję i nawzajem. Także majster, ja cię bardzo pozdrawiam. Lubię twój nick, bo majster mi się przypomina z majsterkowaniem, więc dziękuję ci za to. Alfabet. Wiem, że się nie może doczekać kolejnego odcinka. Chociaż nie, ty to widzisz na czacie, co my robimy. Więc, a dzisiaj nawet nie wpłaciłem jeszcze tego. Ja nie wpłaciłem jeszcze do tego, do drużyny. Także ja będę musiał wpłacić dzisiaj 50 golda. To się da zrobić. Kryształ się robi. Cięcia wam nie zrobię, jak będę robił kryształ, no bo kryształu już mamy. To tak trochę bez sensu. Wiecie, to trochę grzybki by się przydały, to byśmy sobie poszli do lochów. A tak to siedzimy i ciągle to samo, i ciągle to samo. Prócz z levelem, bo 23 poziom tego, procent. No, to znaczy klasa nie potrzebuje aż tak. No bo to tylko premia do PD, no a premię do PD mam też w gildii. Ale ja wam powiem, że ja nie potrzebuję aż tego klasera. Jedni go potrzebują bardzo dużo, żeby osiągnąć topkę. Top 10 max, top 50, top 10. A ja nie potrzebuję top 10, ja bynajmniej że wejdę sobie w 1, 0, 0, 0 i mi tyle, i mi taka tysięczna topka wystarczy, nie? Taka topka mi wystarczy. Taka bynajmniej 10 tysięcy. No bo większej nie wbije. Kto wie, to zależy, czy dalej seria będzie trwała się, tak?
Także możecie zostawić 3 łapki, możecie zostawić suba, żeby być na bieżąco. Katar mnie właśnie wziął znowu przez ten koc. Będę musiał go chyba wyprać, albo się spierze, nie. Kurde, dywan tak, Aladynie! Nie. Musisz zostawić 3 łapki i suba, żeby być na bieżąco i komentarz, czy się podobało, czy nie. No, możecie napisać, albo dajcie łapkę w dół, jeśli i napiszcie komentarz, że dałeś łapkę w dół i popraw to i to. To będę bardzo wdzięczny, a łapki w dół bym nie chciał. Zostawcie pozytywną. A ja się z wami żegnam i widzimy się jutro o 19 lub 20, więc trzymajcie się, cześć. Piątka.